Siema, witam na moim kanale. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, zachęcam Cię do kliknięcia subskrypcji, zachęcam Cię do kliknięcia dzwoneczka, aby być stale na bieżąco oraz zapraszam do używania moich kodów na stronie Muscle Power, aby zaoszczędzić dziesięć procent na całe zakupy suplementacyjne w kraju i za granicą oraz na propeptydy kropka p l również z wysyłką za granicę. Zapraszam do oglądania.
Cześć, witam wszystkich, z tej strony Adam. Eee, część z Was już pewnie widziała, że ostatnio częściej widuję się z moim byłym podopiecznym Dawidem Olszewskim. Aktualnie kolegujemy się i to bardzo dobrze. Wciąż prowadzę jego Sylwię. No i gdzieś tam wpadliśmy na taki wspólny pomysł, że skoro i tak się gdzieś tam spotykamy, razem będziemy startować w zawodach, nadajemy na wspólnych falach, to też zrobimy jakiś cykl taki filmowy dla Was. Pierwsze co, to długo oczekiwany materiał, który być może, jak to nagranie będzie na kanale Dawida, to już powinien też być ten odcinek, czyli, czyli wywiad odnośnie tam wiadomo off-seasonu, prepa i tak dalej, jak to z różnymi trenerami było. Natomiast będzie też sporo materiałów właśnie treningowych. Ostatnio dodaliśmy trening klatki, to był taki pierwszy, pierwszy nasz wspólny film wraz z omówieniem gdzieś tam posiłku potreningowego. A i będzie sporo materiałów takich nagrywanych przez nas, przeze mnie, przez Dawida z całego okresu przygotowań. Gdzieś tam może z wyjazdu na zawody, znaczy myślę, że na pewno coś będzie z tego wyjazdu na zawody i myślę i chcemy też, żeby to tak było, żeby to były takie luźne materiały, dlatego nagrywam teraz zupełnie spontanicznie z rączki, jak widać fryzura też, fryzjera trzeba odwiedzić, plus tylko takie, że się ogoliłem, ale tu jeszcze jakieś włosy widać, e, kocie, bo jak wiecie, hoduję koty, hoduję, jestem, <laughs> no, hoduję, dbam o nie, no to, to jest taka moja, moja zajawka druga. E, no i co? I, i myślę, że takie będą bardziej naturalne te materiały. Będziemy starać się przy, gdzieś tam przekazywać Wam troszkę wiedzy, e, wiedzy na temat suplementów, na temat treningu, na temat diety, na temat wszystkiego, co związanego z kulturystyką. E, nawet takie rzeczy bym chciał przekazać, jak na przykład bronzer. Weźcie też pod uwagę, że mimo tego, że startuję już wiele lat, to wciąż powiem szczerze, ciągle spotykam się z czymś nowym, ciągle eliminuję się jakieś kolejne błędy, jeśli chodzi chociażby o przygotowanie skóry, No, przygotowanie ciała w ogóle do tego nałożenia bronzera, co zrobić, kiedy na przykład mamy dzień po dniu zawody albo tydzień po tygodniu, bo często jest tak, że ten bronzer na przykład wgryza w skórę, robią się plamy, potem często ciężko to domyć. Z kolei może ktoś wyszoruje się pumeksem, uszkodzi skórę i przy kolejnych zawodach będzie nakładał bronzer, ten bronzer też się potem nierówno wchłania, bo ta skóra jest, wiecie, taka starta. Dużo jest takich, takich kruczków, takich małych rzeczy, które gdzieś tam, z, z którymi gdzieś tam się spotkaliśmy, tak? O których się nie mówi, z którymi zawodnikami, zawodnicy gdzieś się spotykają i myślę, że tam będą takie, wiecie, materiały no ciekawe, dużo takich rzeczy, których myślę gdzieś tam nie było, a jak było, to po prostu nie było tego aż tyle, żeby, żeby gdzieś tam rzuciło się w oczy. I myślę, że to też fajna taka opcja dla osób, które trenują, które chcą gdzieś tam kiedyś startować. No i co? Wiecie, jeszcze często też pada pytanie gdzieś tam o doping, o jakieś takie rzeczy. Takich rzeczy raczej nie będziemy omawiać, nie znaczy to, że będziemy unikać tematu totalnie, ale po prostu to jest zbyt, zbyt taki śliski temat, zbyt indywidualna sprawa. Jeżeli ktoś po prostu chce jakieś porady, niech napisze na priv, niech się zgłosi, nie wiem, na prowadzenie. Wtedy można sensownie indywidualnie dobrać. Powiecie, jak polecimy jakieś suplementy, to się nikomu nic nie stanie. W najgorszym wypadku ktoś po prostu za przeproszeniem sraczki dostanie i, i tyle się skończy, no i tyle będzie problemu, nie? A, a no jednak już z takimi mocniejszymi rzeczami to nie chcielibyśmy nikogo tutaj mm, w jakiś sposób nakierowywać filmami. Spoko, ktoś ma pytanie, niech zada w komentarzu, e, niech napisze priwa, w wolnej chwili coś tam się odpowie, mniej lub bardziej szczegółowo. Natomiast na, na materiałach będą takie raczej ogólne, ogólne rzeczy. No i głównie, głównie będziemy zajmować się treningiem, dietą, też suplementacją, jakimiś przygotowaniami, jakimiś zabiegami przed zawodami. Też nie spodziewajcie się, że wam będziemy całego, nie wiem, peak weeka przedstawiać kropka w kropkę, bo to też jest bez sensu z tego względu, że jest masa osób, która, która no, zupełnie inaczej zareaguje, nie? Inaczej zareaguje gość o takiej, takiej wadze, gość z takim, takim metabolizmem, gość o takich, takich predyspozycjach, gość, nie wiem, w takiej czy innej kategorii mniej lub bardziej obtłuszczony. Jest naprawdę masa zmiennych. No i też nie wszystko będziemy mogli powiedzieć, co sami robimy, bo czasami jedna rzecz jest zależna od drugiej. Albo no, tak jak w przypadku Dawida, on podjął współpracę z trenerem ze Stanów Zjednoczonych. Jak wiecie, jest to trener Nicka Walkera, Nick Walker, czyli top pięć mister Olympia. No i taki trener to nie jest on, wiecie, trzysta złotych miesięcznie, <laughs> tylko koszta już, już spore. No i trudno, żeby ktoś wydawał naprawdę poważne pieniądze, a potem to na YouTubie za, za darmola e, całą wiedzę wszystkim rozdawał, nie? Więc, więc co możemy, część tej wiedzy jasnej gdzieś tam się podzielimy, podzielimy się swoją wiedzą, nie ma problemu, natomiast wiecie, no też nie może być na zasadzie, że dajemy palec, a ktoś będzie chciał całą rękę, nie? Ale myślę, że akurat widownia u Dawida, mam nadzieję, że już mogę mówić powoli, że nasza, bo też będę się tutaj udzielał, Jest taka bardziej ogarnięta i kumata, że to, to są ludzie, którzy wiedzą, o co chodzi i pewne rzeczy rozumieją. Myślę, że widownia jest raczej taka poważna, no bo każdy, kto wchodzi, to raczej, raczej jest zainteresowany kulturystyką, nie? Więc myślę, to będzie taki krótki wstęp z mojej strony, gdzie Wam pokażę shake'a, jakiego robię, takiego intra-workout. Przed treningiem na, na, na tą chwilę biorę jakąś tam johimbinę, biorę alfa G P C, czasami przy treningówkę jakąś kofeinę czasami, ale to Wam też opowiem robiąc, robiąc tego shake'a. Ten shake intra, ważny czy nieważny, na poziomie zawodniczym już jest ważny. Dawid też ma specjalne wytyczne, jeśli chodzi o tego shake'a. Ja też używam i uzasadnię, dlaczego to, a nie tamto, co się opłaca, co się nie opłaca, no i dla kogo coś warto, a dla kogo coś nie warto, nie? Bo inna sytuacja jest, jeżeli ktoś jest w bardzo głębokim i długim deficycie kalorycznym, ma już bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej i jeszcze chce tam gdzieś dociąć, żeby jeszcze jakieś prążki na tyłku pokazać i wiecie, wtedy te ryzyko jakichś tam zmian w organizmie, nie wiem, nie chcę mówić, że palenia mięśni, ale wypłaszczenia tego mięśnia i tak dalej, już wizualnie ta sylwetka wygląda gorzej i ktoś mówi, że stracił mięśnie, niekoniecznie stracił, <laughs> tylko raczej wizualnie wygląda, jakby był mniejszy i ktoś, ktoś po prostu nie chce jeszcze gdzieś tam pogłębiać tego stanu, no to też musi zwracać uwagę na pewne rzeczy, nie? Natomiast jeżeli ktoś robi sobie taką formę dla siebie, gdzieś tam na, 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 na nie wiem, na plażę, no nie zależy mu za bardzo na, na prążkach, na pośladkach, na jakiś, nie wiem, nawet na jakimś mocno dociętym dwugłowym uda, no to wtedy, wiecie, części rzeczy nie musi robić, dlatego ja Wam chcę dzisiaj przedstawić mm, takiego shake'a, jakiego ja robię i przepowiem Wam, e, dlaczego tak, co warto, co nie warto, co jeszcze można dodać, ewentualnie jeżeli ktoś po prostu, nie wiem, lubi się pobawić, lubi poeksperymentować, ma na to fundusze, dlaczego nie? No i zapraszam, zaraz będę, jak będę robił tego shake'a, to Wam wszystko mm, przedstawię. Ok, zaczynamy shake'a intra-workout. E A A, podstawa, na co zwróciłbym uwagę, na ilość aminokwasów. Często trener Wam pisze dziesięć piętnaście gram E A A, a wielu, wielu z Was sypie po prostu dziesięć piętnaście gramów proszku. A nie zawsze dziesięć piętnaście gramów proszku to jest dziesięć piętnaście gram aminokwasów. O tym też trzeba pamiętać, są to aminokwasy niezbędne, czyli te, których nasz organizm nie potrafi syntetyzować. Wśród nich też są B C A A, które są krytykowane, ale właśnie na rzecz B T A, na rzecz E A A, które zwiększają gdzieś tam syntezę białek mięśniowych, poprawiają regenerację, no jakość treningu też, ale o tym za chwilkę. Na co jeszcze zwróciłem uwagę, że niestety aminokwasy w postaci hydrolizatu są bardzo gorzkie, a to z kolei sprawia, że trzeba dać dużo słodzików, żeby one były dosyć smaczne i, i jeżeli ktoś ma problemy po słodzikach, no to szukałbym wersji bezsmakowych, nie?
Dalej kreatyna, wiadomo, odtwarzanie A T P, większa siła, większe, lepsze nawodnienie komórek mięśniowych, nawet lepsza praca mózgu, układu nerwowego, więc podstawowy suplement oczywiście, <laughs> oczywiście tutaj e, dałbym, dałbym tylko i wyłącznie monohydrat, najlepsza, najbardziej przebadana forma. Co dalej? Karbolyn, są to węglowodany, jak tu producent mówi, patrzcie, super szybko się wchłaniają, lep-, lepsza absorpcja i tak dalej, i tak dalej. Takie dwa kilo karbolynu, bo on ma tutaj tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt, takie dwa kilo tego kosztuje tam chyba około dwieście złotych. Oczywiście nie polecam, <laughs> znaczy inaczej, trawi się to bardzo dobrze, czuję się potem bardzo dobrze, trenuje się bardzo dobrze. Natomiast no, cena jest kosmiczna. Ja już mam najczęściej zwykłej po prostu dekstrozy, a to mam tylko dlatego, że po prostu kupiłem taką dwukilową puszkę za czterdzieści złotych, to wchodzi dwadzieścia złotych za kilogram, czyli jak karbo czy jakaś dekstroza. E, tu uprzedzam, chleb tostowy nie mój, ale masełka już i słodzik już moje. E, teraz tak, jeszcze nieszczęsne B C A, to akurat z glutaminą. Glutamina korzystnie wpływa na jelita, gdzieś tam też chodzą słuchy, nie wiem, ja tego nie odczuwam, ale że niby lepiej się glikogen mięśniowy potem uzupełnia. E, tu jest akurat bezsmakowy B C A, czy one ma jakieś zastosowanie? I tak, i nie, generalnie tak. Zastosowanie ma, ale czy warto kupować? Nie. E, fajne jest to w końcówce, że po prostu walina zawarta w B C A, bo w B E A A ona też będzie, tylko tam wiadomo, trzeba było tego sypnąć dosyć znacznie więcej, żeby tej waliny się nazbierało. A to są tylko te trzy aminokwasy. Walina daje takie opóźnione uczucie zmęczenia w czasie treningu, więc jeżeli ktoś ma bardzo długie treningi wyczerpujące, albo właśnie w okresie przed samymi zawodami, to w tym tą momencie może to być bardzo, bardzo gdzieś tam przydatne, prawda? Żeby nie czuć, gdzieś tam opóźnia uczucie zmęczenia na treningu, nie? Dalej, A K G. Myślę, że też nie gorszą opcją okołotreningowo będzie po prostu zwykła L-arginina. Arginina z tego względu, że no lepsza pompa mięśniowa i chyba właściwie tyle. Niby lepiej odżywione komórki mięśniowe i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie to jest taki komfort treningu. Mam, to daję. Gdzieś tam jest zwiększona synteza białek mięśniowych. Oczywiście jest to tylko w jakimś małym procencie, więc mm, traktowałbym taki, taki suplement nie pierwszej potrzeby. A K G to alfa-ketoglutaran, czyli kwas połączony z argininą, który po prostu przedłuża jej działanie. Fajna też opcja, jeśli chodzi o profilaktykę nadciśnienia, bo arginina, jak, jak to każdy booster tlenku azotu, rozszerza naczynia krwionośne. No a wiadomo, szersze światło naczynia krwionośnego, lepszy przepływ krwi, równa się mniejsze ciśnienie.
E, cytrulina to samo, lepsza wydolność, lepsza pompa mięśniowa, to samo booster tlenku azotu. Myślę, że cytrulina będzie lepszą wyjściem niż, <laughs> lepszą opcją niż arginina. E, to akurat jest T M G, czyli coś, co wspiera wątrobę, metylację i tak dalej organizmu, tam mi się to tu po prostu za-, zaplątało. No i tak wygląda w skrócie, e, shake intra workout. Czasami jeszcze dodaję taurynę, ale to tylko w momencie, kiedy, nie wiem, używam klenbuterolu, bo ona gdzieś tam też korzystnie wpływa na serce, a klenbuterol lubi wypłukiwać taurynę. E, jeśli miałbym wybrać jakie najbardziej potrzebne suplementy, to kreatyna, no suplement z pierwszej grupy, czyli takiej pierwsza grupa to jest najlepiej przebadana, najbardziej udowodnione działanie, czyli na pewno kreatyna i E A A. Oczywiście ktoś powie aminokwasy, to takie, wiecie, e, glukoneogeneza i tak dalej, i gdzieś tam drogi izotonik. No z jednej strony tak, z drugiej nie. Mając węglowodany na treningu, to aminokwasy i tak się nie zmienią w procesie glukoneogenezy na, na glukozę, nawet nie dając tych węglowodanów na treningu. E, to sam fakt tego, że dajemy aminokwasy, to organizm sobie przemieni tylko taką ilość tych aminokwasów na glukozę, jeżeli będzie skrajnie wycieńczony i naprawdę będzie potrzebował tej glukozy, to przemieni tylko tyle, ile będzie, e, chciał i potrzebował. Natomiast no, węgle jak wypijecie, to wypijecie i dostarczycie tyle, ile żeście wypili. E, a ludzie lubią przecenić sobie ilość spalonych kalorii czy spalonej energii na treningu. No, to tyle, tak wygląda mój shake, e, intra-workout. Oczywiście szłoby tu jeszcze dołożyć parę rzeczy, ale to już gdzieś tam przy okazji, e, opowiem innym razem. Ok, jeszcze szybka dogrywka, bo czegoś mi tu brakowało i się zorientowałem. Beta-alanina też daję na treningu, już mówię czemu na treningu, a nie przed treningiem, ponieważ często przy treningówkach macie tam dwa trzy gramy beta-alaniny, swędzą was te uszy. Ja nie lubię tego uczucia, do niczego ono nie jest potrzebne. Natomiast beta-alanina zwiększa poziom karozyny w mięśniach. A im więcej karozyny, tym lepsza po prostu wydolność mięśni, opóźnione zmęczenie mięśnie, mięśniowe. I, e, tak naprawdę czy dacie pięć razy po jeden gram, czy dacie jeden raz po pięć gram, to, e, będzie taki sam efekt, jeśli chodzi o tą beta-alaninę. E, a po prostu unikniemy w ten sposób, mm, wiecie, tego swędzenia w uszach, nie? Dlatego ja sypię sobie do takiego treningu intra-workout, czy do takiego shake'a intra-workout, <laughs> no, sypię po prostu na trening i piję to przez cały trening, przez co jest to rozłożone w czasie i nie swędzą mnie tak uszy, e, <laughs> ani nie piecze twarz, bo to różnie nie czuję tego mrowienia i, i gdzieś tam ten poziom, e, karozyny jest stale podbijany, utrzymywany przez, przez beta-alaninę, nie? Więc to jeszcze taka dogrywka, bo czegoś mi tu zabrakło, a to właśnie, właśnie tego. No i też Allnutrition Botania. E, nie mam żadnej umowy, ani nie uważam produktów Allnutrition za jakieś, czy S F D jakiś super specjalnych, no ale takie proste substancje jak beta-alanina czy kreatyna, no to tak naprawdę sprawdzą się i takie, czy Hero Labs, czy, czy cokolwiek innego tam używacie.